Redakcję arhn kropka E U wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn dot E U.
Witam Was serdecznie, drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale chciałbym zaprezentować Wam tę oto znakomicie wykonaną figurkę maski Majory z gry o tym samym tytule. Jest wykonana przez First four Figures. Słyszałem od kilku osób, że wykonują oni najwyższej klasy przedmioty kolekcjonerskie i patrząc na tę oto maskę, jestem przekonany, że, że to prawda. Zapłaciłem za nią stosunkowo niedużo, biorąc pod uwagę wymiary, jakość i funkcje, bo na Amazonie kosztowała mnie bodajże sześćdziesiąt funtów, czyli około trzysta trzysta pięćdziesiąt złotych w zależności od kursu. I wydaje się to dużo, dopóki nie porówna się jej na przykład do tego, co dostaje się czasem w edycjach kolekcjonerskich i tak dalej. I okazuje się, że no nie jest to taka zła cena w porównaniu do tego, co można znaleźć czasami w innych zestawach. Nie jest to po prostu figurka, do tego za chwilkę przejdziemy, chociaż może pokażę Wam od razu z tyłu. Podświetla się ona na różne kolory, oczy również się zapalają. Można wykorzystać baterię albo kabel U S B i jest też wariant mniejszy, dziesięciocalowa figurka do powieszenia na ścianę, z tym, że ten też można powiesić na ścianę, po prostu można odczepić podstawkę. dwanaście cali jest to figurka pełnowymiarowa, czyli taka jak maska Majory wyglądałaby w rzeczywistości. Jest trochę mniejsza niż twarz dorosłego człowieka, ale trzeba pamiętać, że w grze zakładały ją głównie postacie mm, o wymiarach dziecka. Nie wiem, czy to odpowiednie określenie. W każdym razie postacie małe. To też na ich twarzach prezentowałaby się troszkę lepiej. To znaczy byłaby wizualnie większa. Wyjmijmy ją z opakowania. Spodziewałem się po zdjęciach przede wszystkim i cenie, że będzie... Kurczę, bardzo ładna grafika. Czekajcie, no jeszcze wam pokażę, bo jest naprawdę ładna grafika tutaj. O, to jest takie... Można sobie z tego zrobić e, dioramę według tutaj instrukcji. O, proszę. E, można sobie wyciąć dioramkę i zrobić ładne tło pod swoją maskę, bo grafika jest faktycznie bardzo ładna. Ale przejdźmy bezpośrednio do niej, bo to ona nas interesuje najbardziej. Spodziewałem się, że będzie mniejsza po zdjęciach, bo nie wyglądała aż tak imponująco, ale robi wrażenie, nie będę ukrywał, jest naprawdę ładna, wykonana fantastycznie. Tak, składa się z dwóch elementów. Mamy samą maskę z możliwością powieszenia jej na ścianie.
Ok, ym, można do niej włożyć baterię, ale nie trzeba, ponieważ baza zawiera, ym, tutaj jest konektor i baza zawiera też port U S B, więc można bezpośrednio podpiąć port U S B i sobie ją zapalić. Tak wygląda podstawka i sobie podepniemy. Zobaczymy, jak ładnie wygląda i pokażę Wam jeszcze jedną interesującą funkcję tej maski. Otóż yy, podobno można nią sterować gestami, nie trzeba nawet wciskać przycisków, żeby zmieniać tryb działania. Wepnijmy. Jak zapala się lampka, znaczy, że powinna działać. Trzeba jeszcze tylko pstryknąć prawdopodobnie. I pyk, faktycznie nasza maska się podświetla. No i, u, i oczka również, tak? Tutaj z tego co rozumiem, tak, e, przesuwając dłonią przed maską, e, tu znajduje się sensor, który e, zmienia tryb działania. Powinna być jakaś instrukcja, że oczka się zapalają, tak można sobie poprzestawiać e, na różne tryby. Podstawka świeci na kilka różnych kolorów. Tak, jest tylko napisane, że gestem dłoni można zmienić tryb podświetlania oczek. I w trybie animowanym podstawka zmienia kolor. Tak więc to wygląda. E, idealne moim zdaniem na półkę. Cudowny gadżet. Myślę, że jakby było ciemniej, wyglądałoby jeszcze dużo ładniej. Te detale są fantastyczne na niej, wygląda bardzo profesjonalnie. Na półkę jak znalazł, uważam, że jest to cudowny gadżet. Polecam wszystkim fanom Zeldy. Bardzo podoba mi się fakt, że można ją po prostu odpiąć i powiesić na przykład, jeżeli ktoś preferuje ją w takiej formie. O, a podstawka nadal działa sama, jak widzicie. Więc e, polecam, naprawdę świetnie wykonany gadżet. E, oczywiście w dłoniach czuć, że to plastik, więc e, jeżeli ktoś liczył, że będzie miało to jakąś, nie wiem, jakąś drewnianą czy, czy coś takiego fakturę, no to niestety nie ma, e, ale oprócz tego genialne, po prostu genialne. Tu jest jeszcze jakiś przełącznik on-off. Aha, bo to jest ok, bo to można też sobie podłączyć osobno on-off baterią tutaj bez podstawki i wtedy same oczka się podświetla, podświetlają najwyraźniej. Bardzo ładne. Bardzo ładny gadżet. Polecam. Jestem cholernie zadowolony z jakości. Myślę, że warto. Jak najbardziej. Ła, wiła.